100, sauce it up.
Znowu myślałem o tym parę, parę, parę chwil, że nie mogę się tu zmienić, nie mogę od dziś. Proszę powiedz, w jaki sposób tutaj mogę żyć. Piszę o tym to piosenka, to jest jak list. Miłość to nie zabawa, ja pogłębiam się w niej. Nie wiem, czy zawsze byłem tutaj dla niej fair. Miałem ciągle tą nadzieję, że będzie okej. Teraz może znów się udam w ten głęboki sen. Ciągła praca nad sobą trochę pomaga mi. Znowu myślę o przyszłości, serce w bólu tkwi. Ciągłe zdrady i te kłamstwa, ja nie zliczę ich. A ty popatrz chwilę znowu tu na mnie, bo nie mogę się podnieść, kiedy jestem wciąż na dnie. Nie, nie, nie. Kiedy jestem wciąż na dnie. Ciągle myślę, czy zależy ci na mnie, czy chcesz pomóc i czy pomóc jeszcze jest mi ktoś w stanie. Nie, nie, nie.
Ktoś pomoże mi.
Ja już nie wiem sam. Kiedyś było wszystko dobrze. W chuju miałem te tysiące. Wszystko z tobą było proste. Teraz to już nieistotne. W głowie tłumi się ta presja zrobić parę liczb. Ciągle problemy się mnożą, trzeba jakoś żyć. Robię wiele tu dla ciebie, bo chcę z tobą być. Robię wiele tu dla ciebie, byś pomogła mi. Ciągle w myślach wspominam naszych parę chwil. W sobie trzymam strach, bo nie chcę bez ciebie żyć. Ciągle będę o tym myślał, proszę pomóż mi. Proszę pomóż mi. A ty popatrz chwilę znowu tu na mnie, bo nie mogę się podnieść, kiedy jestem wciąż na dnie. Nie, nie, nie. Jestem wciąż na dnie. Ciągle myślę, czy zależy ci na mnie, czy chcesz pomóc i czy pomóc jeszcze jest mi ktoś w stanie. Nie, nie, nie.
Ktoś pomoże mi.
Ja już nie wiem sam.